Wielka przygoda jeżyka. Jeżyk urodził się późnym latem, właśnie wtedy, kiedy w lesie pierwsze jesienne liście zaczynały sfruwać z drzew. Mamusiu! Zawołał Jeżyk, jak tylko otworzył oczy. Cześć, Jeżyku, odparła słodko mama. Jeżyk wtulił się w jej ramiona i zrobiło mu się tak dobrze. Wkrótce Jeżyk zaczął się bawić. Zakopał się w sekretnej jaskini i tarzał się w łaskoczącej dżungli i sturlał się jak kulka ze stromej górki. Juhu! Jeżyk rósł bardzo szybko. Z dnia na dzień mały Jeżyk stawał się dużym jeżykiem. Pewnego dnia mama oznajmiła mu zaskakującą nowinę. Mój Jeżyku, powiedziała, już jesteś prawie gotowy na wyprawę w poszukiwaniu pożywienia. Na twoją pierwszą samodzielną przygodę. Przygodę? Spytał Jeżyk. Wyruszysz na poszukiwanie dobrych rzeczy do jedzenia, wyjaśniła. Jeżyk był zaskoczony. Ale mamusiu, ja nie jestem jeszcze gotowy. Ja jestem jeszcze małym jeżykiem. Jesteś gotowy, Jeżyku. Umiesz się zakopywać, turlać i rozpoznawać zapachy. Wyjdziesz na dwór, odkryjesz trochę świata i wrócisz do mnie, gdy zakończysz swoją wyprawę. I bardzo szybko nadszedł ten wielki dzień. Powodzenia! Baw się dobrze! Zawołała mama. Jeżyk zadrżał i odważnym krokiem wyszedł w świat. Ale zanim się obejrzał, porwał go podmuch zachodniego wiatru. Siu! Jeżyk pookręcał się i powirował, aż wylądował na kupce świeżych liści. Sz! Szybko zaczął rozglądać się za czymś do jedzenia. I czym ja się tak martwiłem? Zastanawiał się. Szukanie pożywienia jest fajne. Jeżyk poskubał ogryzek jabłka i poczuł, że wszystko jest dobrze. A kiedy Jeżyk chciał pokopać troszkę głębiej, kolejny porywisty podmuch wiatru wywiał go do lasu. Jeżyk z całej siły trzymał się małego brązowego liścia.
Wiatr niósł jeżyka i jego mały brązowy liść w nowym kierunku. Jeżyk zamknął oczy, bo wiatr tak nim szamotał i wywijał nim koziołki. Jeżyk wylądował z wielkim bęc. Brrr. Wykopał się i otworzył oczy. Wszystko migotało i lśniło. Jeżyk był przemarznięty i mokry. Spojrzał na mały listek, który przyniósł go tak daleko, i zaczęła mu świtać pewna myśl. Hurra! Mały listek jeżyka stał się kapeluszem. Jeżyk wspiął się aż na sam szczyt świata. Robił się śpiący i chciał się gdzieś wtulić i zdrzemnąć. Tylko gdzie? Nagle Jeżyk dostrzegł tajemniczy kształt. Gdy zakradał się coraz bliżej i bliżej, ten kształt stawał się coraz większy i większy, aż Jeżyk zobaczył, że stoi w cieniu wielkiej, białej, niedźwiedziej mamy. Jestem Jeżyk, powiedział odważnie. Szukałem pożywienia przez cały dzień, a teraz szukam jakiegoś miejsca, żeby odpocząć. Jestem przemarznięty i śpiący. Jeżyk poczuł lekkie muśnięcie wiatru i zobaczył, że wielka niedźwiedzica kiwa głową i otwiera ramiona. Jeżyk pomknął w nie jednym susem. Miła, biała niedźwiedzica ciepło utuliła małego jeżyka i zrobiło mu się tak dobrze, że zasnął. Jeżyk przespał smacznie całą noc. Rano czuł się lepiej. Dziękuję, biała niedźwiedzico, powiedział Jeżyk i wyturlał się z jej ramion. I w tej chwili wokół niego zaczął wyć potężny wschodni wiatr. Ziuuu! Wiatr popychał go przez całą drogę z powrotem do domu. Byłam pewna, że właśnie dziś wrócisz do domu, Jeżyku, powiedziała mama. Miałaś rację, mamusiu, powiedział Jeżyk. Byłem gotowy na wielką przygodę, ale teraz w domu z tobą zrobiło mi się tak dobrze. Koniec. Malmi. Przez cały dzień padał śnieg i Nela ulepiła swojego pierwszego bałwanka. A że bałwanka trzeba było jakoś nazwać, Nela oznajmiła uroczyście: Nadaję ci imię Malmi.
Zanim Nela poszła spać, spojrzała raz jeszcze na stojącego w ogródku Malmiego. I właśnie w tej chwili zobaczyła na niebie świetlistą smugę, ślad pozostawiony przez spadającą gwiazdę. Dziewczynka szybko zamknęła oczy i wypowiedziała w myślach życzenie. Tej nocy spała bardzo niespokojnie. Nagle usłyszała jakieś odgłosy i aż otworzyła buzię ze zdziwienia. Malmi i tyczkowaty drągal Matiego prowadzili w najlepsze zażartą bitwę na śnieżki. Coś takiego, pomyślała Nela, muszę zaraz opowiedzieć o tym mamie i tacie. Ale akurat w tej chwili malutki Malmi wślizgnął się do domu. Ojejku, mam nadzieję, że niczego nie zmajstruje, pomyślała Nela. Tymczasem Malmi odkrył stojący na piecu kaflowym zegar z pozytywką. Bałwanek tak się zasłuchał w wygrywaną melodyjkę, że nawet nie spostrzegł, iż zaczął topnieć. Szybko, natychmiast odsuń się od pieca, bo całkiem się rozpuścisz, krzyknęła przerażona Nela. Ojejku, jak mi dobrze, sapnął z zadowoleniem Malmi. Ledwie mu się jednak trochę polepszyło, natychmiast pobiegł z powrotem do saloniku, gdzie złapał za telefon. Ochotnicza Straż Pożarna, gdzie się pali? Nela błyskawicznie wyrwała bałwankowi słuchawkę. To był fałszywy alarm, wyjąkała, po czym odłożyła słuchawkę. Tymczasem Malmi dokonał kolejnego odkrycia. Nie włączaj telewizora, obudzisz wszystkich, ostrzegła Nela. Za późno. Małe bałwanki są okropnie ciekawskie. I zapiszczał Malmi. Jakie to fajniste! Dobrze, w takim razie idziemy na łyżwy, zaproponowała Nela, by wywabić kłopotliwego gościa z domu. Na szczęście przypomniała sobie, że gdzieś w garażu leżą stare łyżwy dziadka. Z pewnością będą dobre dla bałwanka. Biedny drągal, powiedział nagle Malmi w drodze nad jezioro. Stoi biedaczek całkiem sam w ogrodzie Matiego i na pewno jest mu smutno. Powinniśmy go zabrać ze sobą. Malmi nałożył dziadkowe łyżwy i pognał na taflę zamarzniętego jeziora. I jakie to fajniste! Zapiszczał radośnie. Nela wzięła bałwanka za rękę i już po chwili ślizgali się na zamarzniętym jeziorze. Nagle pojawił się przed nimi drągal. Czy mogę się przyłączyć? Zapytał nieśmiało. Pewnie, że tak, odpowiedział roześmiany Malmi. I naraz chwiejący się tyczkowaty drągal zaczął się ślizgać na dziadkowych łyżwach, jakby przez całe życie nic innego nie robił. Kto by pomyślał?
Gdy zaczęło sypać, cała trójka wysunęła języki, by łapać wirujące w powietrzu płatki śniegu. I głośno zachwycał się Malmi. Nie ma nic wspanialszego od jazdy na łyżwach i łapania płatków śniegu. Lecz nawet najpiękniejsze rzeczy na świecie w którymś momencie męczą. Najwyższy czas pójść do łóżka. To była wspaniała noc. Dobranoc. Śpij dobrze, Malmi. Nela pocałowała bałwanka. I westchnął Malmi. Następnego dnia Nela szybko wybiegła z domu. Dzień dobry, Malmi! Zawołała radośnie. Lecz mały bałwanek stał niemy. No, odezwij się wreszcie, powiedz coś, szepnęła rozczarowana Nela. To, co było w nocy, wiem, że to wcale nie był sen. Malmi jednak wciąż milczał. Nela poczuła się taka smutna, że o mało się nie rozpłakała. Na szczęście usłyszała wołanie Matiego. Proszę, Nela, to dla ciebie, sam zrobiłem. O, jaki śliczny, odpowiedziała zaskoczona Nela. Wieczorem Nela i Mati stali pod latarnią morską i spoglądali na morze. Naraz dziewczynka znów zobaczyła na niebie spadającą gwiazdę. Szybko, pomyśl sobie jakieś życzenie, ponagliła Matiego. Spadająca gwiazda? Życzenie? Zawahał się Mati. Wówczas rozległo się za nimi ledwo słyszalne i... Mówiłaś coś? Zapytał Mati. Nie, roześmiała się Nela. Miłe spotkania. Niezwykły przyjaciel. Niezwykły przyjaciel. Niech żyją wakacje! Tomek i Sylwia, jak wszystkie dzieci, kochają morze. Warto popatrzeć, jak dają sobie radę z maską i rurką do nurkowania. Do wody! Ostatni przegrywa! Woła Tomek. Nasi przyjaciele nurkują każdego dnia. Są doświadczonymi pływakami. Poruszają się jak ryby w cudownej scenerii podwodnych głębin między koralami i ukwiałami. Pewnego dnia coś zwróciło ich uwagę. Pełna wdzięku sylwetka jakby olbrzymiej ryby, falująca w podwodnym prądzie. Zdziwione dzieci poznały delfina, który, jak się okazało, znalazł się w pułapce. Ogon zwierzęcia oplatał gruby sznur. Im bardziej delfin się szamotał, tym mocniej zaciskał się węzeł.
Trzeba go uwolnić, postanowił przejęty tym widokiem Tomek. Wyciągnął nóż z pochwy i pospieszył na pomoc nieszczęsnemu delfinowi. Chwycił sznur jedną ręką, a drugą zaczął go przecinać. Hurra! Udało się! Nagłe uderzenie ogona i delfin już wyzwolony rzucił się w morze. Zaczął się kręcić, skakać, wirować, jakby chciał ofiarować swoim wybawcom prawdziwy pokaz tańca. Rozpoczęły się wspólne zabawy i swawole na powierzchni morza i pod wodą, między rybami. Każdego ranka delfin czekał na swoich przyjaciół na plaży. Potem bawili się jak szaleni. Dzieci czepiały się rozbrykanego zwierzęcia lub siadały na nim okrakiem, jak na koniu. To jest fantastyczne! Nigdy jeszcze nie byłem taki szczęśliwy, stwierdził Tomek, podziwiając wyczyny delfina. Któregoś dnia, kiedy bawili się w śmieszne baranie skoki między falami, usłyszeli rozpaczliwe krzyki. Och, spójrz tam! Zawołała Sylwia. To jest łódź naszych kuzynów. Na pomoście małego stateczku, który ugrzązł na skałach, dwójka dzieci machała do nich i krzyczała głośno, wzywając pomocy. Dzieci wypłynęły bez zezwolenia rodziców i teraz znalazły się w wielkim niebezpieczeństwie. Delfin bez wahania rzucił się na pomoc. Wślizgnął się pod łódź i wytężając wszystkie siły, zaczął ją unosić. Wreszcie udało mu się wypchnąć łódź na falę. Uff! Jaki on dzielny, jaki silny! Myślą ze wzruszeniem Sylwia i Tomek. Są pod wielkim wrażeniem szlachetności swojego przyjaciela, który podjął się kolejnego wysiłku, by wszystkich odstawić bezpiecznie do przystani. Co byśmy zrobili bez niego i bez was? Dziękują gorąco ocalone dzieci. Droga jest jeszcze długa i trudna, ale dzieci dodają sobie wzajemnie odwagi. Wszystko jednak zależy od delfina. Czy uda mu się doholować łódź aż do brzegu? Udało się. Widać już brzeg. Sylwia jest dumna, że to ona prowadzi łódź, siedząc na grzbiecie tego niezwykłego holownika. Ich przybycie wzbudziło ogólną sensację. Rodzice nieposłusznych maluchów byli tak szczęśliwi z ich powrotu, że przestali się gniewać. Ale może to zdarzenie będzie dla dzieci dobrą lekcją? Na to wygląda. Od dzisiaj będziemy już grzeczne, obiecują dzieci. Brawo, brawo! Wszyscy gratulują Tomkowi i Sylwii. Nie zapominajcie, że prawdziwym bohaterem jest delfin, przypomina dziewczynka.
Od tego dnia czwórka dzieci stała się nierozłączna. Wszyscy postanowili nie popełniać już więcej głupstw. Za to cały ten dziecięcy światek bawił się wesoło w towarzystwie swojego niezwykłego przyjaciela. To były wspaniałe wakacje.